Jeden z ukochanych dla mnie tytułów Matki Bożej to Maryja, Gwiazda Nowej Ewangelizacji. Zapraszam Was, kochani, do tego, żeby wsłuchać się w te świadectwa małżonków. Myślę, że one nam uchylą rąbka tego, dlaczego nazywamy Maryję Gwiazdą Nowej Ewangelizacji. A jeśli Ty, jako mąż, jako żona, zaprosisz Maryję, jeżeli się otworzysz na tą łaskę służby i ewangelizacji, to sam, sama dołożysz kolejne świadectwo do tego, dlaczego właśnie ona jest nazywana gwiazdą nowej ewangelizacji.
Gdzie Duch Święty, tam Maryja, tak naprawdę tam, gdzie Maryja, tam Duch Święty. Ona dała nam niesamowity przykład takiej właśnie relacji, ewangelizacji i też takiej służby innym osobom. Nie wiem, jak Maryja się czuła w momencie, kiedy przyszła do Jezusa na spotkanie, a Pan Jezus powiedział, że kto jest dla mnie matką i rodziną, braćmi, tak, to wszyscy, którzy wierzą i wypełniają wolę Pana Boga. Myślę, że nie sądzę, że Maria odniosła to tak do siebie bezpośrednio, bo jakby ona dała nam właśnie ten przykład, tak, że takiej służby ofiarności. Ona wiedziała, że jest mamą Zbawiciela, ale też znała swoje miejsce. Ona właśnie nam pokazała, że ja mam często z tym problem, tak, że ja bym chciał być na pierwszym miejscu, że tutaj, wiecie, głosić, działać i zbierać te wszystkie po prostu te najważniejsze nagrody. Aby Maria właśnie pokazuje, że ewangelizować właśnie można poprzez bycie z drugą osobą. Po tym, że przez towarzyszenie. Maria właśnie w wieczerniku towarzyszyła apostołom, którzy się bali, którzy byli zalęknieni, a którzy całe ostatnie lata swojego życia to byli blisko Pana Jezusa, a mimo wszystko się bali. A Maria jest tą osobą, która mówi: spokojnie, ja jestem z wami, nie bójcie się, ja będę wam towarzyszyć. I Maryja właśnie takiej cichości swojego serca uczy nas takiej właśnie służby drugiemu człowiekowi, takiej właśnie mówienia o Panu Bogu nie przez słowa, tylko właśnie przez obecność, przez okazywanie miłości. I to też jest tam, pokazuje, jak mamy ewangelizować w naszej rodzinie. Ja nie jestem powołany wszystkim o tym, że mam nauczyć moje dzieci pacierza, że mam pokazywać, że w niedzielę trzeba chodzić do kościoła, że mamy wypełniać 10 przykazań. Nie, ja mam ewangelizować poprzez miłość, poprzez bycie, poprzez służenie swojej rodzinie. Ja jako mężczyzna jestem powołany, żeby mojej rodzinie przewodniczyć, żeby być takim przewodnikiem, żeby być takim osobą, która prowadzi.
I to nie właśnie w to, że ja będę szedł na pierwszym miejscu, żeby wszyscy widzieli, jaki Grzybowski, jaki jest wspaniały, cudowny. Nie, tylko że mam ochraniać moją rodzinę i mam jej służyć przez to, przez swój czas, przez swoje umiejętności. I właśnie Maryja jest tą osobą, która może mi w tym dopomóc.
Mhm. Ja też często jako mama widzę, że właśnie chcemy robić wielkie rzeczy, a czasem chodzi o takie towarzyszenie, czasem wysłuchanie. Czasem widzimy, że nasze dzieci się z czymś zmagają i słuchajcie, no my nie załatwimy za nich pewnych spraw, ale możemy im towarzyszyć, możemy być takimi ezer kenegdo, takimi towarzyszami życia naszych bliskich. Też często widzę, jak mój mąż, nie wiem, ma jakieś zmagania, jakieś trudności i czasem my jako kobiety chciałybyśmy tak pomóc, nie wiem, znaleźć receptę, super rozwiązanie. A czego nas uczy Maryja? Cichości serca, towarzyszenia, bycia obok. Że ona czasem tylko swoją obecnością dawała niesamowity pokój. I tego, czego dzisiaj brakuje nam w świecie, zobaczcie, tego, czego często pragniemy, to właśnie pokoju serca. Że jeśli będziemy mieli pokój serca, taka cichość, taki spokój, to my wiele rzeczy będziemy potrafili przezwyciężyć. I Maryja jest dla mnie taką ostoją, ale też taką kobietą, która uczy mnie pokoju, uczy mnie towarzyszenia, bycia obok, czasem milczenia w tym swoim, wiecie, mówieniu, właśnie w tej swojej relacyjności. Czasem mówi stop, Isia, teraz jest moment, że nie musisz mówić, ale masz być obok, masz słuchać, masz być tą, której ludzie chcą powierzać swoje sprawy i troski. I najpierw właśnie jesteśmy powołani właśnie w tej najmniejszej naszej komórce, w tym naszym najmniejszym Nazarecie, naszych bliskich, naszych dzieci, męża, a później przyjaciół, przyjaciółek. Zobaczcie, że Maryja też niesamowicie, ona biegnie do Elżbiety, ona chce z nią dzielić te radości. Myślę, że jest to takie bardzo naturalne, takie kobiece, one chcą być w tym razem. I często Ty może właśnie w swoim życiu masz pobiec do jakiejś kobiety, masz jej towarzyszyć, być obok niej, dzielić z nią swoje radości i trudy. Do tego jesteśmy zaproszone, do tego jesteśmy powołane i do tego potrzebujemy Maryi, żeby ona nam pokazywała tą drogę towarzyszenia, żeby być dobrą mamą, dobrą żoną i dobrą przyjaciółką.
Sytuacja z wieczernika budzi we mnie pytanie, ta z wieczernika, kiedy już Pan Jezus umarł na krzyżu, budzi we mnie pytanie, kim musiała być Maryja? Dlaczego się nad tym zastanawiam? Bo przed chwilą umarł jej syn w strasznych męczarniach w ogóle. Uciekli wszyscy jego przyjaciele. Nikt z nim nie był, poza Janem i mamą.
Przyjaciele, z którymi był przez ostatnie 3 lata, których nauczał, z którymi był blisko. Wszyscy oni uciekli, stchórzyli, zostawili go. A teraz, po jego śmierci, jego mama jest z nimi w wieczerniku i modli się. Kim musiała być Maryja, żeby to zadziałało w wieczerniku, nie? Żeby ich relacja była dobra, żeby tam wszyscy czuli się dobrze. I jakim człowiekiem musiała ona być, przepełnionym właśnie dobrocią, światłem, pokojem?
Żeby oni nie czuli się przez nią potępieni, mimo że sami sobie nie mogli wybaczyć, nie, tej sytuacji z pewnością.
Tak. I mówi się, że Maryja przetrzymała całą wiarę Kościoła przez te 3 dni. Już nikt nie został, kto wierzył w jakiekolwiek dobre zakończenie tej historii. Tylko ona. Jedna przetrzymała całą wiarę Kościoła przez te 3 dni ciemności. Maryja jako ta, która absolutnie nie wyklucza nikogo, nawet tych, którzy zostawili jej syna, a byli jego przyjaciółmi. Czyli nie wyklucza mnie i ciebie.
Czyli można powiedzieć, że Maryja daje nam dobro w taki sposób, że nas nie upokarza. Ona nas szanuje, nawet w sytuacji, w której sami mamy poczucie, że niewiele jest w nas do uszanowania. Nie za bardzo jesteśmy godni tego szacunku. Maryja nas podnosi, nie? I zawsze, zawsze daje nam to dobro w taki sposób, że chce się przy niej być. Choćbyś nie wiem, co zrobił, po prostu jak przyjdziesz do Maryi, to jest ci tam przy niej dobrze i czujesz, że chcesz być po prostu lepszy, bo ona tak dobrze cię traktuje.
Jakie to jest światło na ewangelizację i służbę?
Właśnie, no jakie to jest światło, prawda? Jak mamy dawać dobro? Dobro też trzeba potrafić dawać, nie? Jeśli komuś pomagamy, to w pewnym momencie pomyślałam sobie w moim życiu, kiedy widziałam, jak mój tata doświadcza takiego, powiedzmy, po mojemu złego pomagania, którego upokarza. Pomyślałam sobie, że ważne jest umieć właśnie pomagać. To jest trudniejsze niż przyjąć tą pomoc, nie? Najpierw musisz dobrze pomóc, żeby ten ktoś mógł tą pomoc przyjąć, jednocześnie nie będąc właśnie upokorzonym, nie? I tak przychodzą mi na myśl, Łukasz, te takie coś w stylu właśnie szlachetne paczki, takie przedsięwzięcia, które też w kręgu naszych znajomych dosyć ostatnio od kilku lat stały się popularne. Takie anonimowe prezenty, które robią właśnie różne nasze środowiska znajomych jakimś rodzinom, tak żeby one nie czuły się źle. Często to jest tak, że to jest rodzina w zupełnie innej części Polski, tak żeby Ona nie jakby żebyśmy się nie mijali ze sobą i nie narażali też siebie na taką pokusę budowania pychy, nie? No teraz to ja pomogłem tobie, ty o tym nie wiesz, ale jestem taki fajny. Żeby jakby też budować w sobie przestrzeń do ścierania pychy, ale przede wszystkim pomóc innym tak, żeby ta pomoc rzeczywiście no, im pomogła, nie? Żeby oni mogli się nią cieszyć i czuli się w tym wszystkim, w tej sytuacji godnie.
Kiedy sobie myślę o służbie i ewangelizacji, to zawsze wracam do takiej świadomości, bo bardzo łatwo możemy ulec takiej pokusie, że ewangelizacja i dzieło ewangelizacji to jest przede wszystkim to, co robimy, jak działamy, zadania, różne przedsięwzięcia, inicjatywy. Nie. Sercem i najpłodniejszym apostolskim, ewangelizacyjnym dziełem jest modlitwa i zawsze trzeba to sobie przypominać. Maryja właśnie jest tą, która mi to zawsze przypomina. I dlatego, jeżeli kiedyś Pan Bóg uzna mnie za godnego, żeby nazwać mnie apostołem, to myślę, że będzie to dzięki temu, że codziennie z różańcem w ręku przemierzam cały świat, modląc się z mocą. Taki znalazłem sposób na to, żeby odmawiać różaniec z mocą. Przemierzam cały świat, staram się 2 różańce dziennie się modlić. Przemierzam różne intencje, różne osoby, modlę się za różne przedsięwzięcia, inicjatywy. Właśnie modlitwa z Maryją, przez nią, to jest według mnie najważniejsze, co robię dla apostolstwa, dla służby, dla ewangelizacji. I myślę, że trzeba zawsze nam do tego wracać, że modlitwa to jest zawsze fundament, to jest źródło, na którym rośnie całe dzieło ewangelizacji, służby, apostolstwa. I to jest coś, co mi zawsze ona przypomni. Jakbym o tym zapomniał, Adrian, wróć, modlitwa, fundament, źródło i działaj. I to jest właśnie to, na fundamencie modlitwy, czyli Pana Boga.
Maryja. Charyzmatyczka, ewangelizatorka, wstawienniczka. To jest ktoś, z kim warto iść do ewangelizacji. I to jest ta osoba, która zawsze jest, bo gdzie ona jest, tam wstępuje Duch Święty. I myślę, że warto uczyć się od niej przede wszystkim towarzyszenia jej synowi.
Była w Kanie, była na drodze krzyżowej, była na Golgocie, wreszcie była z apostołami w Wieczerniku. I wierzę, że ona najlepiej wie, jak nas, co zrobić, żeby nie odłączyć się od Pana, co zrobić, żeby nie odłączyć się od Jezusa, nawet wtedy, kiedy jest ciężko, nawet wtedy, kiedy właśnie tracimy zapał, nawet wtedy, kiedy wszystko nam mówi, a może teraz odpuścimy, nie? A teraz może zrobimy sobie może wakacje. I to są takie momenty, gdzie ona trwała. Zobaczcie, to nie jest tak, że to było też takie właśnie, bo Maryja była bez grzechu i dlatego właśnie tak trwała. Ona też miała swoją wolę, tak? Ona wybierała słusznie, ona wybierała te drogi, by była gdzieś tam zawsze obok, nigdy nie wychodziła na pierwszy plan, ale była zawsze obok. I myślę, że my też, jako ci, którzy chcą głosić Jezusa światu, też powinniśmy się uczyć od niej właśnie takiej postawy.
Tego towarzyszenia, ja mam też taki obraz przezroczystości też, nie? Żeby nie przysłaniać sobą tego, który jest najważniejszy. Ona tego nigdy nie robiła. Ona po prostu prowadziła ludzi do Niego.
I nadal to robi.
Ale tak, ale pada to towarzyszenie i ja też odkrywam właśnie siebie trochę w tym, tak? Nie chcę powiedzieć, że jestem jak Maryja, daj mi, Panie Boże, żebym była coraz bardziej do niej podobna, ale właśnie w tym towarzyszeniu, bo jak wymieniałeś te przymioty Maryi, tak? I to, kim ona właśnie jest, ewangelizatorka, wstawienniczka, to mi jeszcze zabrakło mama, żeby powiedzieć, że ona jest mamą, tak? W tym wszystkim. Być może właśnie jesteście rodzicami, macie teraz taką misję, misja rodzina i myślicie, że to nie jest dobry czas na to, żeby zająć się ewangelizacją na przykład. Może jest w was takie pragnienie, że sobie myślicie, dobra, to jak dzieci wyjdą z domu. To chcemy Wam powiedzieć, że to da się zrobić, chociaż może nie do końca tak, jakbyśmy chcieli, tak po ludzku właśnie, bo ja miałam długo ogromny problem z tym, że mój mąż mówił więcej ode mnie, kiedy jeździliśmy na jakieś spotkania. A teraz nie mam z tym problemu. Chcę być tą, która towarzyszy, właśnie będąc gdzieś tam z boku w ławce z tymi dzieciaczkami, próbując je ogarnąć i zadbać o to, żeby za bardzo nie przeszkadzały, kiedy na przykład właśnie tata głosi. I przede wszystkim modląc się w tym czasie za niego. Ściągam z ręki moją bransoletkę, różaniec i po prostu próbując, właśnie to jest też takie piękne w tej modlitwie, w tej rutynie, o której wcześniej mówiliśmy, że ja jakby mogę być właśnie w dwóch miejscach naraz wtedy i robić różne rzeczy naraz, czyli ogarniając dzieci, mogę też te paciorki w różańcu przekładać i po prostu towarzyszyć temu mojemu ewangelizatorowi modlitwą. I to jest też ewangelizacja, tak? Jakby, no mam taki feedback od mam wielu, które dziękują właśnie też za tą posługę, tak? Widząc właśnie to macierzyństwo moje w tej służbie, jaką jest ta nasza ewangelizacja, że my właśnie nie chcemy też się rozdzielać, tak? Chcemy sobie towarzyszyć, chcemy być, chociaż te nasze role są może inne, to chcemy być w tym właśnie rodzinnie razem.
Ja mam jeszcze taką jedną intuicję, która podpowiada mi, żeby tym, którzy są pierwszą misją ewangelizacyjną w naszym życiu, czyli naszym dzieciom, naszemu domowi, żebyśmy my tym dzieciom nie przesłaniali Boga. To znaczy, wpatrując się w Maryję, żyć właśnie tak jak ona, żeby naszym dzieciom nie przesłonić Boga. I to jest w ogóle wielkie zadanie, no ale myślę, że warto się od niej uczyć wielu rzeczy, również tego.
Jak mówić o ewangelizacji u Maryi? I tu znowu wracam do tego poczucia, że moje życie nie jest moją własnością. Poprzez akt oficjalnego oddania Matce Bożej wszystko, co mamy, materialne, ale też to, co mamy duchowe, tą naszą miłość do dzieci, do siebie, do najbliższych, jej złożyliśmy u stóp jako niewolnicy. To ona tym zarządza. Ale ona też idzie z tymi niedoskonałymi naszymi darami przed tron Najwyższego i jako najdoskonalsza orędowniczka ona otrzymuje jak gdyby zapewnienie, że jej syn łaskawie na nas spojrzy. Ale wśród tych jak gdyby trosk, tych myśli, które się pojawiają, jest też to, żeby być otwartym na ludzi, którzy jeszcze o Jezusie nie słyszeli lub go gdzieś zgubili. Ja nie czuję się jakimś niewiadomą misjonarzem, jakimś głosicielem. Ale dzisiaj obserwuję świat i chociażby z takiego prostego, egoistycznego poczucia, że jeżeli my nie zrobimy czegoś, żeby ten świat był lepszy, żeby te wartości, które są ważne, niepodważalne, nie ustępowały jakimś, nie wiem, przesłankom hedonistycznym, no to tak będzie się działo. Ja chcę świata opartego na wartościach dla moich dzieci, moich wnucząt, daj Boże. Ale nie mogę nic zrobić, jeżeli nie zacznę zmiany od siebie. Dlatego ja się muszę nawrócić, ja muszę się otworzyć na łaskę, a jako niewolnik mam ułatwioną sprawę.
Gdy ja myślę sobie o Maryi jako ewangelizatorce, to myślę sobie o każdej mamie, bo ona taką ewangelizatorką była, która tak naprawdę była w domu. I te słowa, które wypowiedziała w Kanie Galilejskiej, zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie, to odczytuję właśnie jako powołanie mamy ewangelizatorki. Najpierw w pierwszym rzędzie ewangelizacja wobec tych, którzy są mi dani i zadani, czyli naszych dzieci. I dla mnie to jest proste. Bycie z dzieckiem, kiedy zaczyna chodzić, bycie z dzieckiem i podpowiadanie mu pierwszych modlitw, kreślenie znaku krzyża, ale też ewangelizowanie przez przykład naszego życia. Przez to przede wszystkim, że potrafimy sobie przebaczyć, przyznać się do winy, przyznać się do błędu. I tak naprawdę myślę, że Maryja uczy mnie właśnie takiej pokory, cierpliwości, cichości, bardziej słuchania niż stawiania na swoim i zaufania Panu Bogu do końca. A dla mnie, mówię, ewangelizacja i Maryja to jednoznacznie kojarzy się z byciem i ewangelizacją swojego domu najpierw.
Czy takie zjawiska jak uzdrowienia, uwolnienia, spektakularne cuda, które dzieją się w związku z ewangelizowaniem, czy to jest ten najwłaściwszy, powiedzmy, sposób właśnie apostołowania, niesienia dobrej nowiny, czy jest też coś, co wygląda nieco inaczej, a wcale nie znaczy, że jest gorsze?
Można powiedzieć i tak, i nie, albo tak, ale nie tylko, bo to jest sposób, o którym powiedział Chrystus. Kiedy posłał uczniów, to powiedział, że waszej posłudze będą towarzyszyły znaki, dzięki którym ludzie uwierzą w tą naukę, w to, co głosicie. Nie? I jest napisane, że kiedy apostołowie szli, czynili znaki i cuda, to Bóg potwierdzał tą głoszoną przez nich naukę znakami i cudami. I Pan Jezus nawet w pewnym momencie też powiedział, że jeżeli nie zobaczycie znaków i cudów, to nie uwierzycie. Więc jest taka przestrzeń, gdzie potrzebujemy widzieć znaki Bożego działania. I w pierwszej kolejności wszystkie te znaki ponadnaturalne są apelem do rozumu, który budzi wiarę w sercach ludzi, w to, co niewyjaśniane, w to, co jest ponadnaturalne, ale to jest to, dzięki czemu też Kościół odzyskuje szacunek w oczach świata, bo świat widzi w Kościele żyjącego Chrystusa, widzi, że to jest prawdziwy Bóg, że dzieją się rzeczy niesamowite i to jest wpisane w Ewangelię. Ale z drugiej strony to nie jest wszystko, bo to jest zewnętrzne działanie. Nie?
To jest jakby można powiedzieć apostolstwo uczniów, ale jeszcze jest apostolstwo w duchu Matki Bożej. Bo apostolstwo uczniów od apostolstwa w duchu Matki Bożej różni się tym, że uczniowie, którzy doświadczali tak niesamowitych rzeczy w czasie, kiedy Chrystus ich posłał, oni nie przetrwali próby krzyża. A przed krzyżem staje się samemu, tak jak Jan Apostoł, który został sam i jego tylko mogła Maryja nauczyć patrzeć na Chrystusa. Więc można powiedzieć, że tak jak w życiu potrzebujemy i Marty, i Marii, nie? Tak potrzebujemy, żeby w nas połączyło się apostolstwo takie zewnętrzne, które jest wpisane w Ewangelię, ale apostolstwo Maryi, które będzie wewnętrznym przylgnięciem do tego, co Bóg daje. Bo czy Maryja nie jest królową apostołów? Czy Maryja nie jest gwiazdą nowej ewangelizacji? Ona jest pierwszą apostołką, ona jest najlepsza w ewangelizacji, nie? I Bóg nam ją dał, nie? Ale ona może nas w sposób wewnętrzny w naszym sercu, na naszej drodze życiowej, na naszej drodze świętości, w rozeznaniu, jakie mamy w tym, co Bóg robi w naszym sercu, ona może nas najlepiej wprowadzić w Boże działanie, tak że nie będziemy tyle koncentrowali się na darach duchowych, na znakach, ale na dawcy i na Jego miłości i na tym, żeby z jak największą miłością, ufnością, uległością, posłuszeństwem Bogu przeżywać nasze życie, a w konsekwencji z największą świętością.